Pilne wieści o Brzozowskim. Zdjęcie w kajdankach wywołało poruszenie na całą Polskę. Rafał Brzozowski od lat robi zawrotną karierę w T V P. Prowadzący Jaka to melodia, nie ma jednak ostatnio powodów do przesadnego zadowolenia. Do sieci trafiło bowiem wstrząsające zdjęcie, na którym widać gwiazdora zakuwanego w kajdanki. Szczegóły sprawy wprost porażają. Rafał Brzozowski chyba nie spodziewał się, że przyjdzie mu mierzyć się z czymś takim. Gwiazdor padł bowiem ofiarą perfidnego oszustwa. Ktoś postanowił wykorzystać jego popularność i miłość fanów do zarobienia pieniędzy. W sieci zaczęło bowiem krążyć wstrząsające zdjęcie, na którym widzimy, jak Brzozowski jest zakuwany w kajdanki przez policjantkę. Zdjęcie miało skłonić w social mediach do kliknięcia w link. Prowadził on do strony, która reklamuje program do zarabiania wielkich pieniędzy. To oczywiście zwykłe oszustwo. Na stronie mogliśmy też przeczytać rzekomy wywiad z Rafałem, który u Kuby Wojewódzkiego miał zachwalać ów program. Portal shownews kropka p l pilnie skontaktował się z Rafałem w tej sprawie. Piosenkarz wie o aferze i ostrzega fanów. Brzozowski ostrzega fanów. Przykro mi, ale nigdy nie udzieliłem takiego wywiadu i nigdy nie polecałem takiej platformy. Jest to fake news i absolutnie stworzony przez złośliwe oprogramowanie sztuczny artykuł, wyznał. Dodał, że dziwi go fakt włączenie w to wszystko Kuby Wojewódzkiego. To bardzo dziwne, tym bardziej, że nigdy nie byłem gościem w programie Kuby Wojewódzkiego i nie brałem udziału w nagraniach. Zdjęcie jest spreparowane, alarmuje wyraźnie zdenerwowany gwiazdor T V P. Brzozowski już podjął kroki, by coś z tym zrobić. Widziałem sporo tego typu artykułów z innymi znanymi osobami, sam się dziwię, że mnie w to wmieszano. Postaram się przekazać to odpowiednim służbom i działom prawnym, dodał Brzozowski.